Historia kilkuset niezwykłych listów, które pisali do siebie polska filozofka mieszkająca w Stanach Zjednoczonych Anna Maria Tymieniecka i kardynał Karol Wojtyła, a później papież. Dziennikarze Czarno na białym jako pierwsi na świecie zapoznali się z całością tego unikatowego zbioru. Szczegóły w cyklu Tajemnica korespondencji w TVN24+. Marcin Gutowski.
To historia o tajemnicy
Zaprzysiągł tajemnicę, że nie powiemy nikomu o tym, o czym tutaj rozmawiamy.
i o strachu, który tę tajemnicę spowodował.
Gdybyśmy udostępnili to wcześniej, byłoby trudno zapanować też nad pewnymi emocjami społecznymi.
W 2008 roku Biblioteka Narodowa za niemal 11 milionów złotych kupiła obszerny zbiór osobistej korespondencji polsko-amerykańskiej filozofki Anny Teresy Tymienieckiej z papieżem Janem Pawłem II. To 7 skrzyń dokumentów, setki listów, które wymienili przez ponad 30 lat.
Piszę, aby nie przerwać wymiany myśli, która zawsze wydawała mi się twórcza i bardzo owocna.
To jest w skali świata wyjątkowe archiwum.
Mówi dyrektor Biblioteki Narodowej, który wówczas za pośrednictwem nowojorskiego domu aukcyjnego Sotheby's kupował listy, a później na 16 lat je ukrył, jak sam przyznaje, ze względu na ich treść.
Usually when
Zwykle, gdy duża instytucja kupuje ogromny zbiór bardzo ważnych listów, natychmiast jest rozgłos.
publicity immediately. I mean,
Byliśmy zszokowani, że nie było żadnego ogłoszenia i chcieli to bardzo, ale to bardzo ukryć.
Odpowiedź na pytanie, dlaczego może skrywać ta umowa, którą przed zakupem korespondencji Jana Pawła II i Anny Teresy Tymienieckiej Biblioteka Narodowa zawarła z Watykańską Fundacją Jana Pawła II. Kościelna instytucja przekazała Bibliotece Narodowej 4 miliony złotych na zakup archiwum.
Ze względu na znaczenie archiwum darczyńca zastrzega sobie, że opisanie i skatalogowanie archiwum zostanie dokonane osobiście przez doktora Tomasza Makowskiego, dyrektora Biblioteki Narodowej.
Państwo polskie wydaje tak ogromną kwotę i Fundacja Kościelna ma wpływ na to, co my zobaczymy.
Fundacja Jana Pawła II została powołana w Watykanie na początku lat 80. W 2008 roku, kiedy archiwum było kupowane, na jej czele stał kardynał Stanisław Dziwisz.
Z tego, co przekazywali mi pracownicy Biblioteki Narodowej, również byli, istniał pewien rodzaj zażyłości pomiędzy dyrektorem Biblioteki Narodowej i kardynałem Dziwiszem.
Karol dziś powiedział, ale to wszystko nieprawda.
Często dzwoni kardynał Dziwisz, żeby się podzielić tego typu spostrzeżeniami?
Nie. Nie.
Kierownictwo Biblioteki Narodowej wyrażało obawy, w jaki sposób te materiały mogłyby wpłynąć na proces beatyfikacji Jana Pawła II, gdyby wypłynęły właśnie w tym 2009 roku, kiedy ten proces trwał.
Skontaktowaliśmy się z kardynałem Stanisławem Dziwiszem z prośbą o spotkanie i rozmowę.
Nie jest taka sprawa, że musiałbym być Więcej czasu, a ja jestem w tej chwili w Rzymie, bo mamy tutaj zebranie Fundacji Jana Pawła II.
O tym, co skrywa tajemnicze archiwum, dowiedzieliśmy się przed rokiem. Jako pierwsi dziennikarze na świecie i pierwsi żyjący ludzie poza dyrektorem biblioteki przeczytaliśmy całą korespondencję.
Jestem wdzięczny za wszystko dobro, którego doznałem od niej, od zaproszenia na Harvard, a potem do Pomfret. Tego się nie zapomina.
Gdy siadywaliśmy na pikniku w czasie dniówek, ile jasnych wspomnień, przeżyć.
Kolejne miesiące spędziliśmy na weryfikowaniu faktów opisanych w listach, poszukiwaniu potwierdzających je źródeł i spotkaniach ze świadkami historii, która między innymi rzuca zupełnie nowe światło na drogę kardynała Karola Wojtyły do papiestwa.
Pomagała mu w nawiązaniu spotkań, kontaktów i wywiadów.
Chciałam, aby Karol Wojtyła wyszedł na przywódcę chrześcijaństwa.
Badania, które będą w tej chwili prowadzone, mocno zmienią ocenę pontyfikatu.
Także dlatego, że w 2002 roku mieszkająca wówczas na przedmieściach Bostonu przyjaciółka niezwykle dużo, często i w bardzo mocnych słowach pisała do papieża w sprawie największej afery pedofilskiej w amerykańskim kościele.
Reakcja Ojca Świętego odebrana była słabo. Zbyt późna i zbyt słaba. Trzeba koniecznie działać.
To, co i jak pisała,
To część mafii obecnej administracji Kościoła, która trzyma się razem.
Oraz to, co i jak odpisał jej Jan Paweł II, odsłania nieznane dotąd fakty dotyczące postawy papieża wobec przestępstw seksualnych duchownych i ich tuszowania.
Niezwykła rzecz, którą odkryłeś. Nie miałem pojęcia o istnieniu tych listów.
Ona tak konsekwentnie wręcz w niego waliła.
Nie chcemy takich biskupów. Cały świat wiernych czeka.
Ona nie wiedziała, że on skrywał jeden z największych sekretów świata.
Dzisiaj jest moment na zmierzenie się z wątkami tam się pojawiającymi.
Dla faktów Marcin Gutowski, TVN24.
A wszystkie trzy części cyklu o tym niezwykłym zbiorze listów w reportażach Czarno na białym, Tajemnica korespondencji do obejrzenia w TVN24+.